Cześć, witajcie, ja jestem Mikolo803. Czekajcie. Okej, już jestem. A dzisiaj sobie gramy w surviveka. I będziemy po prostu sprawdzać światy. O. Kogo to był świat? A ten mój fajny był. I nadal jest. Dużo mam piasku. Trochę go sobie wezmę. Pochodenki, trochę skóry, kość, kwiatuszki, troszkę patyczku, drewienka na pewno, sikierę, płotki, kaktusy, mieczyk jakiś, chociaż mamy kamienny, to się nie przyda, łuk mamy. Nie ruszać beda i kolo, to już pamiętam, tutaj mamy piecyk, mamy tutaj dwa drewna, bierzemy je oczywiście. Wychodzimy. Tutaj właśnie zacząłem budować taką moją platformę. I teraz ją dokończymy. Wtedy, kiedy idzie noc. Więc zamkniemy sobie drzwi, prześpijmy się. I znowu to głupie. Nie. Aha, w tym świecie tego jednak nie ma. Sorry za pomyłkę. Nie mam kilofa, aby się przydał. Tu jest kilof. Jakieś drabinki, jeden trapdoor. Troszkę tego. A, no tak jeszcze. Już myślałem, że nie ma craftinga. Na szczęście jest, więc co mieliśmy się my sobie zrobić? Czekajcie. Czekajcie. Okej, jestem znów. Teraz chyba nie będzie już takich hałasów. Aha. Czy na serio to będzie potrzebne? Musimy sobie skraftować Tile Stone Cutter Name. Co to jest? Tego to ja nie mam pojęcia. Bierzemy sobie nasz kilofik i idziemy.
Przyznam, że ładny świat. No tak, czekajcie. A, kurczę, mam na maksa rozjaśnione. Tutaj zrobiłem jakoś tak. I chyba ten świat dam Werteziakowi, bo ten świat jest ładny, mi się nie przyda. Mamy nasz wspólny, który jest lepszy na... Ja Werteziakowi tutaj porobię. Tam mu też będę robił, ale będę też tutaj. Okej, czekajcie jeszcze raz. Okej, jestem znowu po chwili przerwy. Nakopmy sobie trochę tutaj tego. Po co tutaj jest flint? Bardziej to jest żwir. Okej, wyjdźmy sobie już na powierzchnię. No właśnie tutaj się robi, są sandy. Sandstone. Okej. To mamy już swoje sandstone. Idziemy po drewno. Na drewno! Skąd ja teraz wezmę drewno? No, nareszcie jest jakieś Dobrze, że posadziłem. Biom śnieżny, kurwa. Nie lubię biomu śnieżnego. Na Minecrafcie moim na kompie tak lagowało przez ten śnieg. Przez te małe bloczki śniegu. Tak normalnie mi lagowało. Nie uwierzycie, może kiedyś to nagram. Ale potrzebna mi jest sadzonka. O!
Czy ja słyszałem moba? Nie. <laughs> Wydawało mi się z daleka, że to świnia. Chodź tu, bed! Muszę mieć na beda. Chociaż mam beda. A verteziak by zapytał, gdzie jest Tomek? Sorry, Verti, verteziak. A, i jeszcze takie pytanie do verteziaka. Mogę na ciebie, verteziak, mówić Verti? Tak bardziej mi pasuje. Ty na mnie mów Ikolo, po prostu. Ty mów na mnie Ikolo, a ja na ciebie będę mówił Verti. Tak będzie okej. Napisz mi w komentarzu, okej? Po ty twoim kanał <laughs> napiszesz. Okej. To co my mieliśmy zrobić? My nie mieliśmy tego, tylko my mieliśmy pójść na drewno. I mamy 7 desek. Mało trochę. Nie desek, tylko tego. Na razie weźmy kilof, mamy kilof. I pokopmy to. Aha. Aha, to jest zrobione z półpłytek. No kurczę. Czemu ja się przełączyłem na steko? Tutaj jeszcze. Nie, po co ja to niszczę? Niszczy mi się tylko kilof. No, to było dobrze. Idę skraftować siekierę. Sorry, że tak cicho mówię. Po co ja cholera kraftowałem patyki? Mhm.
Sorry, że tak nic nie mówiłem. Zamyśliłem się. O, fajnie noc się robi. Kurczę pieczone! Właź do tego domu! Nie umiem wchodzić do domów. Tytuł taki będzie. I Kolo nie umie wchodzić do domu. Po co ja kurwa kilo skraftowałem? Siekierę. No dobrze, że mi drewno starczyło. No to do tego to już trzeba kamienną. Widzicie, jakie głupie są półpłytki. To ja może zrobię cięcie, bo chcę te dwa paski wykopać, żeby nie zajmowało to czasu, więc za chwilę się widzimy. Okej, jednak spróbowałem to kilofem, jest o wiele szybciej. Nie wiem, dlaczego akurat kilofem. Bo kilofem wylatuje, a tak to nie wylatuje. Chociaż nie sądzę, że po prostu, żebym używał tego. Okej. Tutaj trochę sobie odpiaskowszymy domek. Jak to w ogóle zabrzmiało. Potem ten piasek jeszcze wykorzystamy. Nawet teraz. Troszkę piasku, załatam tutaj dziury. Zostałem za to te dwa piaski. No, tutaj już ładnie jest. Kurczę. No. Jest w miarę symetrycznie. Może i nie. Czekajcie.
Okej. Aha. Znowu znacznik się popsuł, bo teraz mi pokazuje, że mam 56 minut. Więc pa, bo nie mogę teraz nagrywać, bo nie wiem, ile jest, więc pa.